Siemandero mordo, elo, z tej strony Patrol Animation Production. Dzisiaj znowu nie ma animacji, ale za to gramy z Rajajumem, z tym, co sra.
Mną.
Gramy
Cicho.
na jakieś randomy z ulicy. Zrozumiano? Co? Co ja gadam w ogóle? Mam nadzieję, że widzieliście już najnowszy odcinek z takim głupkowatym opisem, z niczym z jakiegoś parku rozrywki. 7 minut dobrej zabawy z widzami i z oprogramowaniem. Nieważne.
Ej, mam pytanie, czy na początku gdzieś były bronie, czy blokiem? Zaczynamy.
Nie, trzeba je znaleźć.
Jak blokiem?
A, i gramy sobie custom normalnie. Mam nadzieję, że spodobały wam się wszystkie filmiki i ten też. Będzie wam się...
No kurde, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, łopie.
A jak...
Dobra, już chciałem odpalić no klipa.
Cheater śmierdzący.
<laughs> Hehehe. Ta mapa...
Jak jest no clip, to nie mogę w ciebie strzelać, to jest wnerwiające.
Dlatego go chciałem uruchomić.
Ja chyba kręcę się w kółko.
Ja też. To dawaj chodźmy końcami ścian.
To ja będę jeszcze cały czas w prawo.
Okej, to ja będę cały czas w lewo. No chyba, że nie ma niczego w lewo. To wtedy muszę w prawo. O, dobra, lewo. Lewo.
Ale to będzie... W ogóle to jest rozgrzewka, może gierka wystartuj. Wiesz, jaka była na...
<gasps>
O! Skąd ty masz tą broń? A, no wracaj tu. Kurde.
Łatwo z tobą, Ez.
Skąd ty to... Ej, gdzie ty to UMP znalazłeś?
Wszędzie leżą, nie wiem.
O, 4A4 mam. Za mną stało.
Kurde, jakieś zapisało mi zabicie, ja tego nienawidzę.
Bo to jest rozgrzewka. Ty gry nie wystartowałeś jeszcze.
A co kliknąć?
Nie wiem, pamiętam, że była jakaś komenda, mógłbym sprawdzić, ale byś mnie zabił.
O, famasik ładny. Niestety mojego skina tutaj nie ma. Czemu ja tak śmiesznie mówię? Ja nie wiem. Ale mam nadzieję, że wam się podoba.
Nie, nie twojego skina, tylko mojego skina.
No właśnie. W ogóle dzięki za tego skina.
Flex.
Seriają ogólnie robi grę, labirynt, ale to jest test, nie?
W sensie to jest test, to nie będzie labirynt, to będzie platformówka z tymi, logiczna. O!
Łatwo z tobą. Czekam tu na ciebie.
No.
Dobra, wiesz co, jakąś inną mapę bierzemy.
Ty, a masz jakieś lepsze mapy niż ten labirynt?
Tak, mam lepsze mapy.
Bo...
To muszę cię jeszcze raz zaprosić.
Co jest? Czekaj.
Co jest?
Ej, co jest?
Ej, co jest? Czemu ja cię nie mam w znajomych?
Jak mnie nie masz w znajomych? Masz mnie w znajomych. Patrz, mogę... O, dołącz, proszę bardzo.
Dobra, graj w CSGO. Mapy z warsztatu.
Co ty masz tutaj jakiś...
Deathmatch. Chcesz deathmatch czy skrzydłowy?
Rób co chcesz, nie wiem, cokolwiek lepszego niż ten labirynt, bo wkurwiający jest.
Dobra, ale mów, czy chcesz deathmatch, ale na takiej customie. Deathmatch czy skrzydłowy?
Nie wiem, daj... skrzydłowy.
Okej.
W ogóle...
Inicjowanie gry. Co?
Będzie trzeba kiedyś zaprosić więcej osób i hide and seeka zrobić.
No, trzeba by było w końcu to zrobić.
Czemu tak dziwnie mówisz?
Mnie nie pytaj, bo kto pytał?
Ja.
Bez kitu, to jest ta mapa?
Nie wiem, co to za mapa.
Ej, bez kitu, to jest to. To jest ta zarąbista mapa. Ty nawet się nie znasz.
Bo budowniczy. No wiadomo, że nie znam.
Co jest?
Grałem w ostatni raz w CS-a 2 lata temu.
A ty też wbijasz?
No wbijam, jestem.
Masz spawna na jakimś tym?
No taki jakaś... Kojarzę tą mapę, ale nie pamiętam. W sensie kojarzę, ale nie pamiętam.
Ja oglądałem to Merwo jakoś. Merwo miał jakąś taką mapę, tylko że tutaj w ogóle innych broni.
O chłopie, to się otwiera.
Ale duża mapa.
Czekaj, co to jest za zakładnik? Uwaga, ranisz zakładnika.
Gdzie ty jesteś, mój kolego?
Ty! Ale to, co to? Ej, co jest? Jest zakładnik. Gdzie to jest? Nie mogę siebie nigdzie znaleźć. Duży ten dom.
Pablo.
Ej, chłopcu cheaty odpala. Za chwilę no clipa odpali.
Name? Patrol.
Gdzie ty do cholerki jest?
Name Patrol.
Ty, ale to będzie potężne. Tylko muszę tu wskoczyć. Teraz lekko się tu przesunę. Kurde, spadłem.
Gdzie ty jesteś? To nie zakład... O Boże, tu jesteś.
Dzięki za akacza.
Co ja mogę sobie wziąć?
Aha, jest rozgrzewka.
Co? A, to jest to.
Gdyby co, zawsze mówię, jak będziesz chciał zmienić mapę, nie?
Nie, to jest spoko, tylko trudno się znaleźć.
No, bo jest dużo. Przydałoby się więcej osób. Tu jest idealne na hide and seeka.
Na hide and seeka może nie. Bo w hide and seeku fajne jest, jak są easter eggi.
Ej, czy mogę zjechać z tego? Jest! Ja chcę zjechać z tego.
Z czego?
A! Zjeżdżalnia!
Zjeżdżalnia? Gdzie?
Pod tym domkiem. A! Pomocy, ja chcę zjechać.
Gdzie ty tu masz zjeżdżalnię?
Może trzeba tak wejść? O, no.
Kurde, nie mogę się nigdzie znaleźć. O, tu jesteś.
Łatwo z tobą? I... Co jest?
No.
Jak? Cheater.
No B. O, hej, zjeżdżalnia. Ty, ale nie można na nią wejść. O nie, można. Czekaj. Ma połamany ten.
Widzicie jakiś zarąbisty skin? Nie widać go w ogóle.
No nie mogę na tą zjeżdżalnię wejść.
Top 10 faktów, że Amogusy istnieją. Numer 1. Boba Baba.
Top 10, kurde tych, jak to się nazywało?
Top 10 Amogusów. Numer 1. Amogus czarny.
Top 10 oznak, że jesteś cheeseburgerem. Numer 1, jesteś cheeseburgerem.
Jestem na placu zabaw. To cheeseburgerze.
Dzięki za info. No kurde!
Ha! Heada ci walnąłem. <laughs> Spocony jestem na maksa.
Gdzie?
Kurde! Wywalaj! A! Nie! A!
Kurde, kurde, kurde.
Nie! Kurde!
Łatwo z tobą.
Dziękuję. Ej, co jest? Ja nie mogę kupować nic. Patrz, sadgę.
No bo jest mecz rozpoczęcie.
W ogóle co to są ci zakładnicy jacyś?
Nie wiem. Kto pytał? Kupuję dwie berety, bo mnie stać. A ty jesteś zakładnikiem i ciebie nie stać.
Okej.
Oła.
Gdzie? Ej, to nie fair. Czemu? Co to jest? Po co są ci zakładnicy? Co ty wygrasz grę jak ich? Ten?
A ja mam wiedzieć?
Ja nawet nie wiem, gdzie oni są.
W piwnicy byli zawsze. Ej, ten dom jest jak z horroru, bez kitu. Ja się cykam. Antek by się bardziej cykał.
Kurde, potrzebuję więcej momentu.
Antix Pro 33, już teraz, play now. Suche żarty. O chłopie, gdzie ty jesteś? Ja ciebie szukam już od 3 godzin.
Ja siebie też szukam. O, tam jesteś.
Ha, ha, ha!
Nie!
Jestem pro, a ty nie. Kurde, ty cheeseburgerze.
Ty cheeseburgerze, kurde.
Muszę się wychillować. Pozwól mi podrag klikować. Dobra, bierzemy jakiegoś takiego.
Ja bym sobie AWP wziął.
No, ja też. Don't forget your password.
Top 10 powodów, według których jesteś cheeseburger.
Numer 1. Super cheeseburger wersji pierwszej. Pablo. Ale jesteś cheeseburgerem, wiesz?
Ile w życiu zjadłeś cheeseburgerów? Olek?
Nie wiem, ty cheeseburgerze.
Bo ja możliwe, że więcej niż ty Big Maców.
O! Gdzie ty? Zniknąłeś. Aha.
Łatwo.
Kurczę się chowa.
Nie chowam się. Tylko jesteś lamusem.
No przecież. Co mogę sobie wziąć?
Ty jesteś lamusem.
Dziękuję.
Proszę.
Nawzajem.
Czemu ja mogę strzelać w spadochronie? Top 10 oznak, że jesteś cheeseburgerem. Numer 1.
Jak tu wejść? Dobra, tym razem mi się uda. Ale mam lagi.
A na czym grasz?
Udało mi się, let's go! Teraz sobie tak myślę.
A grasz na GeForce Now?
No. O Boże, gdzie ty?
Ja też gram.
Gdzie ty byłeś? A, tu byłeś, okej.
Za tobą.
Myślałem, że z tego okna do mnie strzelałeś.
Dobra, ty cheeseburgerze, bądź cicho. Co? Co? Przepraszam, to jest family content.
Dobra, gdzie jesteś, śmieciu?
Ej, mało widzów wie o tym, że kiedyś miałem stary kanał, którego mi zbanowali za jakieś niby nieodpowiednie treści.
Pamiętam.
Nie, a najgorsze jest to, że dostałem bana za to, że grałem tylko w Boblosie w grę typu Hitman, nie? I to było na moim streamie. A takie baseniary na YouTubie, których nie polecam.
Ale one są na Twitchu.
No to wszędzie są te baseniary jakieś głupie.
O Boże.
Jakieś randomy z ulicy, które robią 18+ content, to ich na przykład nie banują, nie? A czemu nie banują? Wiem, że to będzie kontrowersyjny odcinek, ale taka jest prawda o YouTubie i Twitchu.
Co mogę sobie wziąć?
Czy wiedziałeś, że jesteś Big Mac?
Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper.
Widzowie, takie pytanie w komentarzach. Czy chcecie mieć odcinek szybki z tego, jak zamawiamy na Glovo Big Maca do szkoły? Chcecie? Piszcie w komentarzach.
Hamburger, cheeseburger, Big Mac chłop.
Jestem za.
Czemu Glovo, a nie Uber Eats?
No bo przecież tam masz 15 ziko. Znaczy nie, że on będzie, nie, że Trijajum będzie płacił, tylko jakby razem.
Nie no, ja będę płacił.
Tak?
Nie wiem.
Wiesz co, walnę granata jakiegoś, bo mnie tak stać, że mogę wszystko tobie walnąć na ryj. Don't forget your power to Nvidia GeForce Now. Jestem ciekaw, kiedy dostanę bana na tym kanale, ponieważ powiem o tym, że jestem ciekaw, kiedy dostanę bana na tym kanale, bo powiedziałem, że YouTube zbanował bezpotrzebnie mój stary kanał, nie?
No kurde, znowu!
Ciekawe, kiedy na tym dostanę. Jak myślisz?
Nie wiem. O Boże. Czemu mam tak mało HP? Czy ty gdzieś tu?
A, kurde! Łatwo!
Aj.
<laughs>
O, 40 HP. O.
Don't forget you. Ej, co jakbym kupił wszystkie granaty, które mają sens? Właśnie to zrobiłem. Chciałem skakać bez spadochronu, jestem pro.
Kurde, mnie to wkurza, bo ja ciągle próbuję tam skakać, ale spadam i jestem smutny.
Ale gdzie? A gdzie chcesz skakać, drogi kolego?
No, tam na ten dach.
Ogólnie ostatnio mieliśmy matmę, nie? I pan nie potrafił mi wytłumaczyć czegoś, to pan ciągle gadał coś, że ja jestem w piwnicy, a niektórzy byli...
Co jest? Skąd ty do mnie strzelasz? Aha, chłop mnie wali flashbangiem, kurde śmieć. Ale cisza. O, fajnie.
O kurde!
4 granaty chłop rzuca.
Szkoda, że ciebie tam nie było, wiesz? Szkoda, szkoda. A co jeżeli kupię Negewa i cię walnę na nie?
Nie wal mnie Negevem tu.
A ja kocham Negewy.
Wiem, pamiętam, jak graliśmy sobie uproszczony i wszyscy kupili sobie Negewy i waliliśmy jakiegoś śmiecia.
Mat, to było tak dawno temu, to nie, nawet nie w tamtym roku było.
2 albo 3 lata temu to było.
No. Pamiętam jeszcze, jak nagrywałem na ten kanał Boblosa Robloxa.
Nie lubię Robloxa. No proszę, siema.
Co jest? Ale biblos z ciebie! Pablo, Pablo, Pablo Escobar. Dobra, wiesz co? Chyba będziemy kończyć odcinek, bo już długo trwa. Na razie, cześć.
Jak długo?